Czy setny level dalej jest możliwy do wbicia jeden dzień? Ogromne zmiany w Fortnite dotyczące levelowania kont. W tym materiale powiem wam o największych zmianach, jakie Epic Games chce wprowadzić odnośnie wbijania leveli naszego konta i karnetu, bo właśnie Epic Games to planuje. Warto być ten materiał, bo po ostatnim materiale już część moich widzów ma setny level, tak jak widzicie, moje poradniki działają. No i generalnie, drogi widzu, jeśli chcesz szybciej wbić level, to braj ten materiał, bo wszystko Ci tutaj powiem. Jeśli wbijasz dzięki mnie szybki level, to koniecznie walnij mi suba, łapeczkę w górę, bo lecimy po siedemdziesiąt pięć k subów to the moon. No i walnijcie tutaj kodzik SayKamstar w sklepie, będę wam po prostu za to mega, mega wdzięczny. A jeszcze chwilka również dla naszego partnera odcineczka, czyli firmy NoPing. Jeśli chcesz zmniejszyć sobie swój ping w Fortnite, to koniecznie zjedź do opisu, bo tam możesz ściągnąć darmowy okres próbny programu, który zmniejszy Ci ping i dzięki niemu Twoja gra będzie działać lepiej i płynniej i nie będziesz miał lagów. Polecam, bo naprawdę warto. Dobra, a teraz o co dokładnie chodzi i co tutaj Wam będę dzisiaj opowiadał. Jak wiecie, ostatnio nagrywałem odcinek, że można za pomocą trybu oszustów wbić set level w jeden dzień. Część osób napisała, że fake, Kamstar skamujesz, no i co wyszło? Po około kilku dniach i znalazł się gracz, który wbił czterysta level grając ten tryb. Część moich widzów ma już setny level, no i jak widzicie, to wszystko działa. No i co tutaj się wydarzyło i o co chodzi? Jak wiecie, ja wam w tamtym materiale mówiłem, że jest to prawdopodobnie błąd Epic Games i za to również zostałem skrytykowany, bo ludzie pisali nie, to tak ma być. No i co się okazało? Wczoraj Epic Games znerfiło o połowę exp z trybów oszustów. No ale to nic dziwnego, bo tego się spodziewaliśmy. Inną wa- jakby ważną, dziwną rzeczą jest to, że Epic całkowicie przebuduje prawdopodobnie system levelowania i expienia w tym sezonie. Dokładnie tak, dobrze słyszałeś. O co dokładnie chodzi? Chodzi o to, że jak wiecie, w tym generalnie sezonie wbija się dosyć ciężko level. Wszystko opiera się na tym, że musisz robić kartę medali, no i wielu graczy po prostu nie chce tego robić, bo jest to nudne i sam się z tym zgadzam. I Epic Games właśnie powiedziało na swoim Twitterze, oficjalnie ogłosiło, że czekają nas ogromne, ale to ogromne zmiany, które będą na dziewięćdziesiąt dziewięć procent na korzyść graczy. Epic Games tweetowało oficjalnie, że po prostu obecny system expienia minął się z tym, co oni mieli w założeniu. Oni po prostu mieli w założeniu to, że każdy będzie latał i robił kartę medali, aczkolwiek gracze nie chcą tak wbijać levela, bo gracze chcą wbijać level podczas grania, podczas gry, podczas zwykłych meczy. No i co oznacza, prawdopodobnie Epic Games postara się albo przywrócić właśnie poprzedni system expienia, czyli po prostu za samą rozgrywkę będziemy dostali jakieś karty medali, coś w tym stylu, czyli że gramy i codziennie wbijamy sobie na przykład jeden dwa levele, albo po prostu Epic Games diametralnie zboostuje nam expa za grę, na przykład za otwieranie skrzynek, czy na przykład za inne rzeczy, nawet dziesięciokrotnie. Byłoby to właśnie w tym stylu, że grając w ciągu meczu wbijasz na przykład przyłóżmy tą jedną piątą levela, no i za każdy mecz sobie troszkę to levelujesz. I teraz powiecie, Kamstar, no ale to nie ma sensu, bo ludzie będą za szybko robić karnet. No i nic bardziej mylnego, na przykład gra Call of Duty Warzone na takim schemacie bazuje, czyli nie robisz tam żadnych misji, nic w tym stylu, tylko jedyne co robisz, to grasz, musisz rozegrać tam około no paręset meczy, no i po prostu wbijasz sobie maksymalny level karnetu. Jest to mega fajne i mi na, osobiście dużo bardziej się to podoba niż w Fortnite.
No i tutaj co może się zmienić? Prawdopodobnie zmiana będzie się opierać albo właśnie na tym booście expa, albo na przypro-, jakby dodaniu bądź zmianach właśnie levela, levelowania w obecnym schemacie, czyli jakieś może wyzwanka, może jakieś inne aktywności, które będą dawały nam dużo expa. Na pewno warto na to czekać, no bo dzięki temu będziemy wbijać dużo, dużo szybciej level, no bo na niekorzyść na pewno tego nie zmienią, więc tutaj chodzi na pewno o boost expa. A dlaczego nie to taka duża zmiana i dlaczego tak to hypuję? Dlatego, że jeśli byłaby to malutka zmiana, czyli jakieś dostosowania, coś w tym stylu, dostalibyśmy to wczoraj podczas wczorajszej aktualizacji, która była tajną aktualizacją. Jednakowoż Epic Games na swoim Twitterze stweetowało, że dokładne zmiany poznamy dopiero dwudziestego ósmego września. No i dlaczego jest takie ważne? Bo dwudziestego ósmego września jest aktualizacja, więc prawdopodobnie no te zmiany będą bardzo duże i Epic Games będzie chciał to szybko poprawić, bo być może również jeszcze nie przygotowało tych zmian. Tutaj od razu warto dodać, że odbiór tego jest bardzo pozytywny przez graczy, no bo jest to po prostu na naszą korzyść. W tym momencie osoby, które nie robią karty medali, nie grają jakoś za dużo w Forta, na przykład mają dziesiąty, piętnasty level. Ja sam właśnie pomimo tego, że porobiłem część karty medali, mam tam chyba piętnasty level, więc no idzie to bardzo wolno. No i część graczy niestety się tym mega stresuje, ja osobiście się tym nie przejmuję, no bo jak mówię, i tak ten level da się wbić, i tak, no ale teraz będzie łatwiej. Odnośnie samego trybu oszustów. Tutaj dużo graczy już pisało, że nie ma już szans w ogóle wbijać z trybu oszustów expa, że już to nie działa, że to w ogóle nie ma sensu tego grać. No i tutaj powiem tak, otrząśnijcie, otrząśnijcie się. Dlaczego? Dlatego, że już wam tłumaczę. Ja podczas swojego filmu sprawdziłem, że w około sześć minut dostałem no niecałe trzydzieści tysięcy expa, czyli prawie pół levela. No i teraz jeśli Epic Games o pięćdziesiąt procent, czyli o połowę znerfiło ten exp, to nadal <laughs> dostajesz piętnaście tysięcy w jakieś tam parę minut. Czyli podsumowując, w ciągu tak naprawdę, ej, tak grając z randomami, w ciągu tak godziny jesteś w stanie, no nie wbić może te pięć sześć leveli jak wcześniej, tylko jesteś w stanie wbić na przykład trzy levele. No i czy jest to duża zmiana? No oczywiście, że jest jakaś tam zmiana, ale biorąc pod uwagę to, że teraz zamiast w jeden dzień jesteś w stanie dwa dni ukończyć ten karnet, no to i tak jest to po prostu dużo, dużo szybciej niż w poprzednich sezonach, gdzie na przykład na początku Forta musiałeś grać regularnie przez miesiąc, żeby po prostu wbić setny level, więc zmiany są troszkę odczuwalne, <laughs> ale nie jest to po prostu coś mega ciężkiego. No i tak grając teraz tryb oszustów będziesz wbijał dziennie, no nie wiem, te pięć, dziesięć, dwadzieścia leveli, no i na przykład trzydzieści. Warto dograć, no i ja osobiście dalej polecam tryb oszustów, pomimo że jest on nudny, to i tak warto sobie grać. Drugą sprawą jest to, że jeśli nie zależy ci jakoś mega na levelu, to nie grinduj teraz trybu oszustów, tylko po prostu poczekaj na te zmiany dwudziestego ósmego. Dlaczego? Bo być może te zmiany będą tak duże, że nikt nie będzie musiał grać trybu oszustów, żeby wbić level, także zależy to od was, aczkolwiek tam sam tryb jest dalej w sobie opłacalny. Kolejną rzeczą, jak, jaką można wykorzystać do levelowania, no to oczywiście gracze zapominają o tym, że w Fortnite będą też na przykład różne eventy. I dlaczego warto o tym pamiętać? Dlatego, że takie eventy jak na przykład Halloween, czy na przykład inne eventy w grze, często przynoszą nam wyzwania dodatkowe, które dają nam parę leveli i warto o tym pamiętać.
No bo teraz czeka nas tak, urodziny Fortnite'a, czekają nas właśnie również inne evenciki na przykład, być może związane z fabułą, Kevinem, no i czeka nas Halloween, także bardzo możliwe, że parę leveli wbijemy dzięki samym dodatkowym wyzwaniom. Tutaj również pa- warto pamiętać o tym, że mamy możliwość robienia tych daily, że mamy możliwość zadań tygodniowych i to również daje nam parę leveli. I pamiętajmy, że ten sezon trwa jeszcze około dwa miesiące, ponad trwa on do piątego grudnia na pewno, więc czas na wbicie maksymalnego levela no jeszcze jest, także nie musicie się tym stresować, że nie macie już setnego levela, no bo spokojnie pewnie z-, y, uda wam się to zdobyć. Co mogę wam polecić odnośnie wbijania levela? Pierwsze co, czekamy do dwudziestego ósmego i tam postaram się wam ogarnąć, jaki będzie to nowy styl expienia, na czym to ma polegać i jakie będą zmiany. Na pewno będzie to na korzyść graczy, więc po prostu bądźcie czujni, no i spokojni. Drugą sprawą, jeśli chcesz teraz wbijać level, dalej graj ten swój tryb oszustów, który polecam, no bo dalej, no może tak jak mówię, nie wbijesz trzydzieści leveli, no ale wbijesz dziesięć czy tam dwadzieścia, no nadal dużo. Trzecią sprawą jest to, wykorzystuj wszystkie okazje, jakie się podoba-, pojawiają, czyli próbuj grać na przykład właśnie, robić te karty medali, za kartę medali masz chyba ponad level, próbuj robić daily, które są szybkie i łatwe w miarę, próbuj robić zadania tygodniowe, które też są w miarę łatwe i to też da Ci parę leveli tygodniowo, warto na tym się skupić. Kolejną sprawą jest to, że nie musisz kończyć już setnego levela, no i tak nie poznaliśmy jeszcze nagród za maksymalny level, nie wiadomo, czy maksymalny level ten jest setny, sto pięćdziesiąty, dwusetny, czy może pięćsetny, nie wiadomo. I pamiętaj też o tym, że Epic Games nie robi tak, że każdy na przykład, e, będzie miał, że nikt nie będzie miał pięćsetnego levela, czy tam nie wiem, dwusetnego, czy maksymalnego, tylko Epic Games robi tak, że jeśli gracze kupują ten karnet, to oni muszą wbić ten setny level, także nawet jeśli będzie problem z wbiciem levela i na koniec sezonu będziesz miał, nie wiem, siedemdziesiąty level, to i tak Epic Games, znając życie, da tyle na koniec sezonu misji, żeby większość graczy i tak udobiła ten level, no po prostu będzie to nie na ko-, nie, jakby nie na korzyść Fortnite'a, to że gracze będą się denerwować i nie wbijali levela. Im zależy na tym, żebyście mieli setny level, no po to jest karnet. Także pewnie będą jakieś boosty czy coś w tym stylu. No ja wam bardzo dziękuję w tym materiale już za odcinek. Mam nadzieję, że pomogłem wam. Dajcie znać, czy wykorzystacie te sposoby. No i warto, myślę, było war- nagrać o tym odcinek, bo teraz jest straszna panika wśród moich widzów, co zrobić, co zrobić, co zrobić z tym karnetem, czy go nie kupować, kupować, jeśli ten tryb oszustów został znerfiony. Także mam nadzieję, że chociaż trochę rozwiałem wam wątpliwości. No a wy pamiętajcie, subik, łapeczka w górę, kodzik SayKamstar w sklepie. No i socjale, Discord, Instagram, NoPing, wszystko w opisie. Wpadajcie, trzymajcie się, siema.